Dzień dobry, drodzy widzowie. W tym odcinku To był tydzień z Microsoft porozmawiamy sobie na kilka ciekawych tematów związanych z Windows siedem, Windows dziesięć, ale nie tylko. Przygotowaliśmy też dla Was konkurs. Jeśli jesteście ciekawi, co można wygrać i jak można zwiększyć swoje szanse, to koniecznie nas zasubskrybujcie i oglądajcie do końca. A teraz zaczynamy. Po premierze Windows dziesięć w dwa tysiące piętnastym roku Microsoft oferował opcję darmowej aktualizacji dla użytkowników Windows siedem, Windows osiem i osiem jeden. Promocja ta była ograniczona czasowo, choć tak naprawdę działa do tej pory, ale już nieco nieoficjalnie. Dlaczego? Dlatego, że według najnowszych informacji przekazanych przez użytkownika portalu Reddit, podającego się za byłego pracownika Microsoftu, cała ta promocja była zwykłym chwytem marketingowym. Promocja miała trwać przez rok od premiery, a tymczasem cztery lata później nadal można zaktualizować Windows siedem całkowicie za darmo, choć Microsoft nigdy tego tematu ostatecznie nie wyjaśnił i nie doprecyzował. Co więcej, użytkownicy Windows siedem zaczęli otrzymywać komunikaty zachęcające do aktualizacji z powodu kończącego się wsparcia siódemki. To wprowadza spory zamęt i użytkownicy mogą się zastanawiać, czy w końcu będą musieli kupić tą licencję na dziesiątkę, czy nie. Zgodnie ze wspomnianymi rewelacjami, początkowo faktycznie celem giganta była dystrybucja płatnych licencji. Ale gdzieś tam po drodze ważniejsze stały się same statystyki aktualizacji, a nie zyski ze sprzedaży licencji. System Windows przestał też być głównym źródłem dochodu Microsoftu, dla którego liczba sprzedanych licencji Windows dziesięć nie była wówczas aż tak istotna. W pewnym momencie groźba końca darmowej promocji mogła działać jako dodatkowa motywacja. Najwidoczniej Microsoft postanowił ją wykorzystać właśnie w ten sposób, zamiast uczciwie przedstawić stan faktyczny. To chyba nie było do końca fair w stosunku do użytkowników. Co ciekawe, koniec wsparcia Windows siedem, który nastąpił już w styczniu, wcale nie wpłynął na gwałtowny spadek ilości użytkowników tego systemu. Paradoksalnie liczba ta wzrosła w ostatnim miesiącu, przynajmniej zgodnie ze statystykami platformy Steam. Windows siedem zyskał tam prawie dwa i pół procent użytkowników, podczas gdy Windows dziesięć stracił równe dwa procent. Taka rosnąca popularność wśród graczy jest bardzo zaskakującym zjawiskiem, które trudno w jakiś konkretny sposób wytłumaczyć. Siódemka to system stary i nie da się tego ukryć mimo największych chęci fanów. Niezaprzeczalna popularność tego systemu ma też negatywne skutki, bo jak wspominaliśmy tydzień temu, stał się on głównym celem ataków złośliwego oprogramowania. Koniec wsparcia, a tym samym brak nowych łatek bezpieczeństwa może tylko zwiększyć ilość tych ataków. Jeśli jesteśmy już przy bezpieczeństwie, to żadną tajemnicą nie jest, że rodzina systemów Windows jest od zawsze na celowniku twórców złośliwego oprogramowania. Najnowsze wyniki badań firmy Defcon wskazują, że aż sześćdziesiąt jeden procent złośliwych reklam celuje właśnie w system Windows. Oczywiście liczba ataków nie przekłada się bezpośrednio na liczbę skutecznych infekcji. Jeśli korzystamy z Windows dziesięć, pobieramy aktualizację zabezpieczeń i korzystamy z aktualnego oprogramowania, w szczególności przeglądarki, to ryzyko jest naprawdę niewielkie.
Przejdźmy teraz do innego tematu. Nowy Edge, którego premiera nastąpi już piętnastego stycznia, wciąż jest rozwijany. W wersji Canary otrzymał właśnie bardzo ciekawą nowość związaną z aplikacjami P W A. Od teraz zainstalowane z poziomu Edge aplikacje P W A będą dopasowywać kolor paska tytułu do kolorystyki aplikacji. Wygląda to po prostu o wiele lepiej. Cały proces dzieje się całkowicie automatycznie, ale twórcy strony będą mogli zadecydować, jaki kolor ma przybrać pasek tytułu. Na koniec obiecany konkurs. Nasz fanpage na Facebooku przekroczył właśnie dziesięć tysięcy polubień. Dziękujemy za Wasze wsparcie i z tej okazji postanowiliśmy zorganizować wyjątkowy konkurs. Aby wziąć w nim udział, musicie się po prostu pochwalić tym, co macie na swoim pulpicie. Zrzuty ekranu zamieśćcie w komentarzu pod postem konkursowym, do którego link znajdziecie w opisie pod filmem. Najzabawniejsze tapety i układy ikon mają szansę na wygraną, a pula nagród jest naprawdę wartościowa. Do wygrania jest oprogramowanie Office dwa tysiące dziewiętnaście Home and Student o wartości pięćset dwadzieścia dziewięć złotych oraz pięć kubków centrumxp. Możecie dodatkowo zwiększyć swoje szanse na wygraną, udostępniając post konkursowy, zapraszając swoich znajomych do polubienia swojego komentarza i oczywiście subskrybując nasz kanał na YouTubie. Konkurs trwa do poniedziałku dziewiątego grudnia, a ogłoszenie wyników nastąpi dzień później, dziesiątego grudnia. Liczymy na Was, gra jest naprawdę warta świeczki. To tyle w tym tygodniu, dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!